Zobaczcie, jak cyna się topi. Tutaj mam ustanowioną temperaturę 300 stopni. To jest drut cynowy. I zobaczcie, wystarczy, że dotknę. Teraz przyjrzyjcie się. Tak o zrobię. Chwileczkę. I już będzie się... O, zwróćcie uwagę. Widzicie, jak pod wpływem temperatury się topi? No więc o, tutaj mam taką bańkę, upadła teraz. Ale pokażę wam to z bliska, żebyście widzieli. Widzicie? Taka banieczka. Pod wpływem temperatury jak się ładnie topi. No i oczywiście, żeby wyczyścić sobie grot z tej cyny. Oczywiście to jest stacja lutownicza. Tu mogę sobie ustawić na przykład trzy konfiguracje dla siebie, na przykład 450 stopni. W tym momencie widzicie, stacja lutownicza będzie się ustawiała do odpowiedniej temperatury i jak już osiągnie tą temperaturę, no to będzie pokazane. Tu widzimy, że się zwiększa. Ta stacja lutownicza umożliwia od 150 do 450 stopni i zwróćcie uwagę, jak ładnie leci teraz. No i tutaj oczywiście to jest cyna. No sobie teraz mogę gąbeczką mokrą, tak, zwilżoną wyczyścić. I teraz pokażę Wam orientacyjnie. Zwróćcie uwagę, to jest kawałek cyny, który służy oczywiście do łączenia dwóch ze sobą metali. Więc tak to wygląda. Dla ludzi, którzy nigdy nie lutowali.